Anna Jałosińska, proszę.
Dzień dobry, halo, halo, halo.
Dzień dobry.
Wdowiński Arkadiusz się nazywam. Dodzwoniłem się do oddziału psychiatrycznego w Pabianicach?
Tak?
Aha, no Jana Pawła, tak?
Tak?
Yy, a proszę pani, ja mogę się, <laughs> bo urwało. Jak się pani nazywa? <laughs> Aha, to bo mi podała numer y, osoba, która się przedstawiła imieniem An, Anna y, Kostecka.
Justyna Jałosińska.
Kostecka. To taka pani tam pracuje, tak? Halo?
Mm, Proszę powiedzieć, o co chodzi.
O co chodzi? No weryfikuję po prostu informacje, które otrzymuję. Proszę pani, byłem tam na tym oddziale przetrzymywany w siedemnastym roku, w grudniu, od siedemnastego grudnia. Eee, czy mógłbym porozmawiać yy, z, z osobą, która mi wypisywała, e, podpisała wypis z tego szpitala? To on się nazywał Łukasz Mokros.
Nie, nie ma już tutaj pana doktora. Pan doktor tutaj już nie pracuje.
Aha, aha. Bo proszę pani, no przywie- była taka sytuacja, że no po prostu miałem konflikt w firmie z panią, współwłaścicielką. No tam były fałszywe informacje w umowie spółki cywilnej. A ona była kuzynką prokuratorki z Sieradza. I po prostu wezwała policję i mnie tam wywieziono do tego szpitala. I wpisano mi schizofrenię paranoidalną, proszę pani. A wcześniej też mnie próbowano ubezwłasnowolnić całkowicie na podstawie tejże diagnozy. Eee, No i za pomocą czego przejąć firmę, pieniądze, nowo wybudowany dom z całym ogrodzeniem, otoczeniem i mieszkaniem.
No mam na to dokumenty, nagrania, dowody.
Dobrze, proszę pana, proszę mi powiedzieć, czego pan y, ode mnie oczekuje, bo ja, y, ja mam tutaj ważne zebranie, tak?
Proszę pani, po tym wypisie, po tym, na, tak, proszę pani, po, po tym,
I nie mogę, nie mogę za długo rozmawiać. Jak mogę pani pomóc? Nie wypowiem się na ten temat, co się działo tutaj w siedemnastym roku.
no tak, proszę pani, ale po, po tej diagnozie,
E, tak, pan doktor, który pana wypisywał, też już tutaj nie pracuje.
no dobrze, ale no, proszę pani, no, yy, po tej diagnozie tego Mokrosa, to, to on, on ze mną rozmawiał, on po prostu powiedział, że on we mnie nic nie widzi, ale nagle zrobiono z niego lekarza, bo wcześniej to on się tak uczył tylko i wypisano tak z taką diagnozą.
E, mhm.
Gdzie po, po, po dwóch i pół miesiąca miałem, byłem znowu wywieziony przez policję, proszę pani, na jakieś badanie sądowo-psychiatryczne, bo mnie tam znowu próbowano wpakować do aresztu, jakoś się mnie pozbyć i ten majątek przejąć. I tam znowu mi, wy, mi wypisano trzech biegłych sądowych lekarzy, proszę pani, z Sieradza, że nie ma żadnych chorób, nie widzą żadnych chorób psychicznych i tak dalej. Mam całe te opinie psychiatryczno-sądowe, proszę pani, z nagraniami, bo pozwolono mi nagrywać.
Dobrze, proszę pana, ponowię pytanie. Jakby czego pan ode mnie oczekuje? No, opowiada mi pan historię swojego życia, tak?
No nie, proszę pani, to tylko kawałek odnośnie tych, tych diagnoz yy, psychiatrycznych po wywózkach, przejmowanie, no proszę pani,
Natomiast no, co, co mam z tym zrobić? No dobrze, rozumiem, rozumiem, że ma pan jakieś wątpliwości, tak?
ja, jak,
I, i jak mogę panu pomóc?
no proszę pani, no, no nie wiem, czy pani może mi pomóc, yy, znaczy, pytam, jeszcze miałem pytanie, bo tej pani, yy, takie pytanie zadałem, pani Anna, yy, nie Kosecka, tylko właśnie jakoś inaczej dzisiaj mi powiedziała.
Mhm.
Powiedziała mi, że, że w dalszym ciągu na tym oddziale odbierane są telefony, proszę pani. Czy tak jest? Taka prawda jest? Bo wtedy mi odebrano.
No, odebrałam od pana telefon, tak?
Miałem kilka telefonów.
Więc są odbierane telefony.
Tak. Są od... A dlaczego? To na podstawie jakich przepisów, proszę pani? Jakiej ustawy?
Proszę pana, y, musimy skończyć tę rozmowę, dobrze?
A nic nie musimy, proszę pani.
Dziękuję panu bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.